Siemanko widzowie, z tej strony Afgańczyk, wasz ulubiony Jupiter. W dzisiejszym odcinku, szybkim odcinku, ponieważ kurczę mamy kilka paczek do otworzenia, kilka tych odcinków mam do nagrania, znaczy jeszcze jeden, bo dwie paczki dzisiaj mam z konsolami. Miałem dosyć intensywny weekend na Vinted, zostawiłem dwa klocki, albo lepiej. Kilka paczek niestety zostało anulowanych, w tym Switch na przykład za 350 zł, co udało mi się kupić z dodatkowymi Joy-Conami, kurczę. No i po sprzedaży Joy-Conów dodatkowych plus tych bym miał tego Switcha za darmo. Trudno, nie mam. Co innego wpadnie. Kupiłem też, kurczę, konsolę Wii z fajnym kontrolerem. Niestety to też z tą edycją Zelda, kurczę, też myślę, że wyszedłby mnie za darmo. No ale mnie nie wyszedł, bo babka anulowała, wysłała komuś innemu, nieważne. Wpadły trzy inne konsole, znaczy wpadło tych konsol więcej, ale trzy wam pokażę. Dwie z Vintedu, jedna z Lumpexu, o dziwo. W Lumpexie bardzo często kupuję te konsole. Mam dosyć fajny Lumpex, gdzie już kupowałem kompletne i w boksie, na przykład PlayStation 2 i kupowałem też DSi w boksie. Pokazywałem wam chyba kiedyś, nie wiem od czego zacząć, bo kurczę wszystko jest fajne. Więc może zaczniemy od, <laughs> nie powiem, że najmniej fajnej rzeczy, bo też jest to bardzo fajny zakup. A mianowicie na jakiejś tam grupce na Facebooku, coś tam chyba Nintendo Switch ona się nazywa, ogłoszenie wisiało 4 godziny, więc wziąłem, zaryzykowałem. Jeszcze nie wiem, czy było, znaczy już wiem, że było warto, bo nawet jakbym chciał sprzedać tą konsolę, to no i tak bym na niej zarobił, więc to co kupiłem, no to jest to nie włączające się Nintendo Switch OLED. No kurczę, zapłaciłem za to 150 zł. Tutaj ten, jeżeli chodzi o ten kontroler tego Joy-Cona, jest w idealnym stanie, w pełni sprawny. Tutaj widzicie, już tam się próbuje włączyć, sparować z konsolą, niestety konsola się nie włączy. A jeśli chodzi o ten lewy Joy-Con, był on strasznie zniszczony, każdy element, kurczę, był popsuty. Ja wam we wcześniejszym odcinku mówiłem, że mam jakby popsutego Joy-Cona, no i na szczęście miałem obudowę od tego Joy-Cona. Są zamienniki na AliExpress, ale kosztują aż 40 zł, więc nie chcę mi się w to bawić. Mam takiego Joy-Cona, tutaj jeszcze sobie te kolorowe te triggery, że to tak nazwę, zostawiłem. No wszystko było popsute i przedni plastik był tutaj wyrwany i tył był połamany i nawet ten środkowy element też był połamany. Udało, plusa chyba brakowało, albo tego przycisku brakowało, udało mi się to skompletować.
No i Joy-Con, jak widzicie, jest w pełni na chodzie. Też się bałem, bo ta taśma była w ogóle wyrwana, ten element był rozszczepiony, to było luzem, to było luzem i no, na szczęście działa. A jeżeli chodzi o tą konsolę, nie wiem, jest tam układ ładowania, który się przeważnie czasami się psuje, czasami się nie psuje. Tutaj śladów zalania nie zdiagnozowałem, jeżeli chodzi o zewnątrz też nie ma rdzy, te śrubki nigdy nie były otwierane, więc wydaje mi się, ja się nie będę podejmował, jest to za drogie urządzenie, żebym podejmował się naprawy, mimo że ten układ kosztuje koło dyszki, mimo że za same Joy-Cony już tak naprawdę wychodzę na zero, no ale jest tutaj potencjał, więc chyba wyślę to do jakiegoś serwisu, zapłacę, nie wiem, pewnie z 300, mam nadzieję, że mi to ogarną, jak będzie drożej, no to po prostu wystawię samego OLEDa za 150 zł, Joy-Cony mam za darmo, więc jest super. A teraz zrobimy sobie szybki unboxing. Miałem sprawdzić, kurczę, przed nagrywaniem, ale już włączyłem kamerę. Zapłaciłem chyba 300 zł za ten zestaw, co wydaje mi się, że też jest ok. Zdjęcia były niewyraźne do końca, bo no nie było można wszystkiego przeczytać, ale część rzeczy tam udało się ustalić. Zaraz Wam powiem, o czym konkretnie mówię. Nie było widać ładowarki, no na szczęście ładowarkę mamy, jest to ładowarka europejska, więc wtyczka jest normalna. Troszkę wygięty ten pin, ale to sobie ewentualnie naprostuję, nie będzie problemu. No i to, na czym mi najbardziej zależało. Gry są pewnie schowane tutaj. Na konsoli mi nie zależało, bo mam jakby DSi w bardzo dobrym stanie, z pudełkiem nawet też ten sam kolor, więc mi jest to kompletnie niepotrzebne. Już sobie włączymy, oczywiście konsola się uruchamia. Dobra, nieważne, nie będę się nad tym spuszczał, bo nie ma sensu. To, na czym najbardziej mi zależało w tym zestawie, no to patrzcie na to, no jest to przepiękny, kurczę, case z Lugią. Oryginalny, licencjonowany pewnie. Zaraz sobie zobaczymy, na kto to robił. Jakiś Power A albo Hori. Nie wiem, ale fajnie jest ten pasek, nie było tego na zdjęciu. Chyba go i tak wyrzucę. Z karabinczyk, nie wiem, czy to jest oryginalne, czy nie. Chyba nie, więc ja to sobie po prostu odczepię i będę miał na konsolę, którą Wam zaraz pokażę. Tutaj, jeżeli chodzi o to, to sobie po prostu to wytnę, no nie jest mi to potrzebne. No i mam z jednym z ulubionych Pokemonów pokrowiec licencjonowany, więc na tym mi zależało. Myślę, że sam pokrowiec jest warty, nie wiem, z 60 zł. No i tutaj było kilka gier, może przejrzymy sobie, co było, bo też nie do końca widziałem, no parę widziałem, co jest, jedną widziałem, na czym tak najbardziej naprawdę, nie to że zależało, tylko że co sprawiło, że kupiłem ten zestaw, więc zacznijmy sobie od Po kolei Indiana Jones, Lego, tak Lego, Indiana Jones, później mamy Hugo, Den Favornische Krempę. No i tutaj mamy duńską wersję. Zaraz wam zobaczymy, czy europejskie są, czy są jakieś inne. UKV, Madagaskar. Tutaj mamy na szczęście Mario Karta, gra, która też jest względnie droga. Mam oczywiście komplet tego, ale tutaj mamy jakieś żółwie ninja, wersja europejska. Tutaj mamy Lego Star Wars. Tutaj mamy Stormbreaker. Nie wiem, co to jest, ale patrzyłem, ile to kosztuje. Bardzo, bardzo niedużo. Tutaj mamy bowling, czy jakieś kręgle. Lego Harry Potter europejski. Mario Sonic na Olimpiadzie. Tutaj mamy The Tale of Desperaux, chyba to jakaś francuska nazwa. Tutaj mamy Indiana Jones 2 Lego, fajnie. Tutaj mamy Lego Battle, no przedostatnia gra Lego Ninjago. Czy jakiegoś fana Lego mieliśmy. No i ostatnia gra, która bardzo jest w cenie. Jeżeli sobie sprawdzicie w internecie, no to jest to piekielnie ciężko znaleźć. Na polskim OLX-ie nie ma ani jednej oryginalnej kopii. Na Allegro też nie. Na eBayu to ciężko. No mi udało się znaleźć, tylko nie wiem, czy to chyba oryginał, no raczej na 99% jeszcze to sobie ustalę, ale wydaje mi się, że na 99% jest to oryginalny egzemplarz Pokémon Platinum. No mam to, kiedyś o tym nagrywałem, udało mi się znaleźć pudełko do tej gry za 2 euro, byłem głupi, bo sprzedałem za 10, no ale kto by przypuszczał, kto by pomyślał, czy uda mi się znaleźć za śmieszne pieniądze, bo tak naprawdę myślę, że po sprzedaży konsoli plus tych gier, nie wiem, na szybko wezmę za to stówkę, za to dwie. No i tak naprawdę mam zakup spłacony, mam za darmo etui, na którym mi zależało, tylko na etui, mam tak naprawdę, nie wiem ile to wycenić, 400, myślę, że lekko. Więc jak najbardziej fajnie. Myślę, że nie wiem, czy to zostawię, lubię zatrzymywać Pokemony, zwłaszcza te darmowe, więc sobie ustalę, nie dam wam znać, no i zrobię tam, co sobie uważam, albo sprzedam, albo sobie to zostawię. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o drugą konsolę. No i teraz mamy trzecią konsolę. Tutaj żałowałem, kiedyś miałem, żałowałem, że sprzedałem. Miałem to, kupiłem w większym zestawie, no i tak naprawdę zależało mi na tym, żeby sprzedać ten większy zestaw i wyjść na zero. No ale z tego większego zestawu zarobiłem ze 100 euro, plus jeszcze zostawiłem takie gry jak na przykład Mario Kart na Game Boy Advance'a, Pokémon Emerald, Pokémon Rubin i Szafir w wersji amerykańskiej. Coś tam chyba jeszcze zostawiłem, nie pamiętam już. No ale też jakby wartość gier Nie wiem, wydaje mi się, że spokojnie też z tysiaczek plus 100 euro plus, więc jak najbardziej okej. No i udało mi się znaleźć na Lumpeksie Nintendo 3DS. Jest to najdroższa konsola, jaką kupiłem w Lumpeksie, bo za tą konsolę zapłaciłem aż 350 zł. Wydaje mi się, że i tak spoko. Tutaj w zestawie był jeszcze Pokémon Moon, który już udało mi się sprzedać na Vintage za 70 zł, więc tak naprawdę konsola wyszła mnie 280 zł. Wydaje mi się, że bardzo spoko cena, zwłaszcza na to, że te konsole wchodzą, nie wiem, 500-600 zł czasami, a konsola jest w stanie idealnym. Można powiedzieć, że praktycznie bez rys. No naprawdę super. 3DS działa, znaczy ten efekt 3D, wszystko z Wi-Fi się łączy. Pograłem chwilę, potestowałem, już ją sobie sformatowałem, próbowałem przerobić, wgrać lumy, niestety mi się nie udało. Będę sobie próbował jeszcze raz. No i tyle, zobaczmy, czy chociaż ta konsola pasuje do tego etui, czy się mieści. O, jak ulał, jak szyta na miarę, <laughs> więc zapinam, odkładam na półkę i zapominam. <laughs> Żartuję oczywiście, no ten 3DS na pewno będzie w użytku. Tyle z mojej strony, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak tak, zostawcie lajka, jak nie, no to nie zostawiajcie, a biorę się za nagrywanie kolejnego odcinka, na który zapraszam Was za tydzień.